Przyjaciele, dzisiaj będzie na luzie. Jestem na podwórku kuźni mistrza Divize i zrobimy sobie śniadanie z jednej patelni w angielskim stylu. Całość odbędzie się na tym pięknym grillu Kedar Mono z patynowanej stali. To w zasadzie palenisko i grill w jednym, więc jedzenie z jednej patelni, gdzie inne rzeczy robisz na tej powierzchni grillowej, są dla tego grilla całkowicie idealne. Więc pół na pół klarowane masło i olej, a następnie podsmażyć cebulę. Gdy zmięknie, dodajesz czosnek i tymianek i dalej podsmażasz. Ponieważ pasata, która później tam trafi, jest kwaśna, pozwól skarmelizować trochę cukru trzcinowego. Zalej to pasatą lub konserwowanymi pomidorami i pozwól im się zaprzyjaźnić przez dziesięć do piętnastu minut. Potrzebujesz, aby połączyły się poszczególne smaki i trochę odparowała woda, którą zawiera passata. Oczywiście nie zapomnij tego posolić i popieprzyć. A podczas gdy to się będzie gotować, zgrillujesz te smakołyki, które uczynią z tego petardę. Na powierzchnię grilla wlewasz trochę oleju i już to tam kładziesz. Pieczarka dwuzarodnikowa, czyli portobello. Gruby plaster wędzonego boczku. Nie dawaj tutaj cienkiego angielskiego. Nie zapomnij o kiełbaskach jalapeno, grillowanych pomidorach i jajku sadzonym. Zwykle w swoim podejściu nie robię różnic, w zależności od tego, dla kogo gotuję, ale dzisiaj naprawdę się postarałem. Jest bowiem wielka różnica, gdy nie uda ci się danie dla baletnic Teatru Narodowego, a gdy nie smakuje grupie stukilogramowych kowali. I tę różnicę poznasz w momencie, gdy dostaniesz policzek przez całą twarz. W tym drugim przypadku ktoś ci to opowie po tygodniu w szpitalu, gdy się obudzisz. Do tego sosu pomidorowego dodaj masło i czerwoną fasolę. Będzie to wymagało około dziesięciu minut gotowania, a w międzyczasie dogrillujesz pozostałe smakołyki. A tutaj patrz, jak na tej stalowej płycie można bez problemu zrobić jajka sadzone. Teraz wyobraź sobie, że jesteś z jakąś paczką na działce. Wszyscy są jeszcze w śpiączce po wczorajszej imprezie, a ty przynosisz im śniadanie na tej patelni do domu. Do tego schłodzona piwna skrzynka na kaca. I wszystkich to wystrzeli na orbitę, z której już nigdy nie wrócą. A ty będziesz największym szefem. I uważaj, bo jak dasz tam dużo oleju, to się ślizga. Nie zapomnij oczywiście posolić i popieprzyć tych pomidorów i jajek. No, a kiedy już skończysz grillować, to stopniowo układasz to na patelni. Najpierw kiełbaski, potem ten wędzony boczek, grzybki, Te sadzone jajka oczywiście nie możesz zabić, a żółtko powinno pozostać płynne. Potem pięknie wypłynie do tych fasolek, patrz. A na końcu wrzuć tam te grillowane pomidory. Nawiasem mówiąc, dzięki temu, że są producentami i bezpośrednimi sprzedawcami, są najtańsi w danym segmencie. No i żeby to trochę zagrało w ustach, czy to dla ekipy z kacem, czy dla odważnych kowali, posyp na wierzch posiekane papryczki chili. A na koniec, na tym tłuszczu po boczku i kiełbaskach, zrób grzanki z dobrego chleba. Kurde, to jest przecież to, co chcesz robić na działce albo przy swoim domu w weekend rano. Nie przychodzi mi do głowy lepsze śniadanie. No to cześć.